To teraz
Yy, Teraz przechodzimy do następnej koleżanki, do wspaniałego Widelczyka, który, który był naprawdę na ustach wszystkich mężczyzn po spektaklu grupy z Wielunia.
może zrobimy list gończy. Wiek,
Yy, Przedstaw nam się, powiedz, powiedz czy może, może też kilka słów o sobie, ale powiedz nam, jak znalazłaś się w zespole.
O sobie. Um, ja? A na imię mam Olga, na nazwisko mam Suligowska.
wiek.
Wiek osiemnaście lat.
O nie.
Dzieci spać.
No.
Przepraszam bardzo. Dwa lata.
osiemnaście lat. I mam powiedzieć, jak się znalazłam?
Dwa.
No więc e, właściwie to pani jest moją nauczycielką od polskiego, no i zaproponowała to, tak jak wszyscy zresztą, w ten sposób.
Zaproponowała to, nie?
To będę straszna, to jest moja koleżanka.
Powiedz, powiedz, powiedz mi, powiedz mi, czy to cię bawi.
Bardzo, bardzo, niesamowicie i tak.
To chyba wszystkich bawi, bo inaczej to... U nas próby to...
Inaczej to nie byłoby sensu, dlatego nie ma sensu w ogóle bawienie się w taki profesjonalny teatr.
U nas próby w ogóle jesteśmy mało zdyscyplinowani. To jest zawsze wszystko jest zabawą dla nas.
Mało, strasznie mało.
Każda próba.
W związku z tym, że włącza się druga koleżanka, może się przedstawisz.
Moja siostra bliźniaczka.
Proszę się przysunąć do strony.
Czy jesteście bliźniaczkami jednojajowymi? A kto ma to jajo?
Już nikt.
Już nikt teraz. Już nikt. No i nazywam się Anka Barbas. Jestem z tej samej klasy co ona. Starsza jestem od niej.
O kilka miesięcy.
O!
Ale jesteśmy jednojajowe.
Ale tak, bliźniaczki jesteśmy.
Tak.
No i co więcej, chodzimy do tej samej klasy. No ale gwiazdą jest ona.
A?
Tak, w zespole.
Przypominam.
Wszystko ładnie, pięknie. Wśród aktorów istnieje takie przeświadczenie, że po kilku latach pracy już na scenie każdy jeden występ wnosi, wnosi coś nowego. Powiedzcie mi, odpowiedzcie mi na takie troszeczkę intymne pytanie, czy występowanie na scenie was podnieca?
To znaczy...
Szczególnie jedna scena.
A, a to może nie mnie podnieca, tylko publiczność ta scena.
Nas to nie!
E, nie, nie.
Nie. Czy, znaczy, my to właściwie...
No nie, to jest niesamowita przyjemność występowania, ale czy...
My już ten spektakl jakoś tak, ten, przeżyliśmy.
czy...
W sensie takim, że na przykład strasznie się śmialiśmy, nie? Kiedyś nie mogliśmy utrzymać ten,
Strasznie.
Nie martw się, ale to
powagi. A teraz jak już...
Zachować.
w wszystkich tych drużynach tak naprawdę.
Ale teraz jak już się przyzwyczailiśmy jakoś tak. Fakt, że każdy jest inny występ i zawsze jesteśmy inni, ale...
Ma Maciuś, po prostu Maciuś.
Jeszcze jedno pytanie nawiązujące właśnie do, do, do sceny. Czy, czy uważacie scenę za swój drugi dom?
Tak, ja uważam, że tak, dlatego że ja y, oprócz tego, że występuję w teatrze, to jeszcze
A ja nie...
O, o, dobry pomysł.
śpiewam, śpiewam solo, śpiewam solo i...
Może zademonstruj?
Mam zaśpiewać? Nie, nie, nie.
<laughs> Tak, tak, ja proponuję zrobić tak.
Ja jestem nie w formie, bo jestem chora.
Ale, ale może taki, taką odrobinę.
Na płotek i mruga?
To, to, była, to była genialna próba śpiewu naszej koleżanki Widelczyka. Może jeszcze powiedz nam, Dlaczego, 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 dlaczego kobiety kochają tak scenę? Bo y, zauważmy, że wszystkie dziewczyny z Wielunia chcą być na scenie.
E, dla... Co? Jeszcze raz, bo...
Dlaczego, dlaczego kobiety chcą być na scenie? Dlaczego tak lgną do sceny?
Ja wiem, nie wszystkie.
Nie. Tak myślisz?
Y, tak, gdyż y, też spotkałem się z tym, że kobiety, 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 kobiety myślą, że, że są niezauważalne przez mężczyzn. Czy sądzisz, że... Y,
Nie sądzę tak, nie. Ja jestem zauważalna i...
Olga po prostu ma taki charakter i
Mhm.
I... I tak nie sądzę, ja.
Szczególnie na scenie.
<laughs> takie usposobienie, że jest osobą bardzo zauważalną.
więc może teraz,
Chociaż mało, chociaż mało.
y, teraz kilka słówek od siebie.
Nie wiem, co ja mam za bardzo powiedzieć. Ja... Znaczy... Nie wiem, Olga, podpowiedz mi.
To, co macie na końcu języka.
To co na koniec języka. Mi teatr bardzo pomógł, w tym sensie, że byłam taka strasznie nieśmiała. A teraz to... Już nie.
A bójki w domu się zdarzają między wami?
Tak, tak.
Tak.
Jedno jajo.
A teraz przerwa na reklamę.
Przepraszam bardzo, przer- przer- przerwa na reklamę.
No nie mogę, nie mogę. Kto reklamę robi?
Specjalnie dla Państwa ze sklepu spożywczego pytamy pierwszego napotkanego klienta, jak smakuje mu margaryna Kama. Przepraszam panią bardzo, czy pani używa margaryny Kamy?
E, zawsze i wszędzie.
I jak pani smakuje ta margaryna?
Dobra.
Człowieku, nie chcesz mieć dzieci? Kobieto, nie chcesz być w ciąży? Jedz margarynę Kamę. I ponownie witamy się w Legnicy. Próby są bardzo, bardzo męczące. Powiedz, na czym polega, na czym polega to dziwne coś, yy, że, że chce się próbować.
Jezu, że chcę się próbować. Nie wiem, po prostu bardzo się wszyscy wzajemnie lubimy. Coś, coś lubimy robić.
Jak wywiady skończy, to mi opowiecie.
No nie wiem, naprawdę nie wiem, trudno mi to jest wytłumaczyć.
A teraz może kilka słów od siebie, w związku z tym, że mamy już niewiele czasu, a ludzi w internacie jest bardzo wielu.
Od ciebie coś? Że to jest w ogóle świetnie. Bardzo się cieszę, że tu w ogóle przyjechałam.
Czy to jest y, pierwszy wasz taki przegląd kilkudniowy, czy też już któryś z rzędu?
Nie, to już jest któryś z rzędu. Naprawdę nie wiem, trzeci albo czwarty.
Czyli wiecie, jak to już jest.
Oj, tak wiemy. <laughs>
Dziękujemy ci bardzo. Dziękujemy ci bardzo. A właśnie, właśnie dotarł do nas reżyser grupy z Wielunia. Yy, przeprowadzimy z nią wywiad.
Pomiędzy bliźniaczkami.
Dzień dobry, dobry wieczór pani. Co pani, co pani myśli o swoich dziewczynach i może nam się pani przedstawi?
Elżbieta Kalińska i o moich dziewczynach nie myślę nic.
Dlaczego pani nic nie myśli o swoich dziewczynach, skoro tak wspaniale zaprezentowały swoje zdolności w dniu dzisiejszym?
Proszę mnie nie obrażać, najwyżej siostra.
No właśnie, to jest nasza siostra.
Też jednojajowa.
Więc ja myślę... Tak. No co ja jeszcze myślę? Co, co, co oni się mnie pytali?
Myśli, no.
Ja teraz właściwie nic nie myślę. O nich nic nie myślę. Dlaczego? No bo po co myśleć? Trzeba robić. No po prostu się nie wygrają na pewno.
Przepraszam, że nieskromnie, przepraszam, że nieskromnie się zapytam, czy pani jest z zawodu kimś związanym z teatrem?
Ja jestem polonistką z zawodu.
Właśnie to tłumaczy nam wiele. Czy mogłaby nam pani powiedzieć, ile lat pani się już bawi w teatr?
Sześć lat już się bawię w teatr.
Z tą grupą cztery lata, tak?
Dwa. Dwa. Bo oni są w drugiej i w trzeciej klasie dopiero, także się dopiero dwa lata bawię z tą grupą w teatrze.
A czy może nam pani powiedzieć, może nam pani powiedzieć, co pani myśli o takich przeglądach, jak, jaki odbywa się tutaj w Legnicy?
Ten ma bardzo sympatyczną atmosferę. Byliśmy teraz na spotkaniu, naprawdę było fajnie, teraz mówię serio. Natomiast byłam na takich przeglądach, na których robią Wielką Pardubicką. I to mi się wtedy nie podoba, bo sztukę trudno tak oceniać. Jedna rzecz nam się podoba, a druga nie, prawda? I trudno ją oceniać w kategoriach wy jesteście lepsi, a wy jesteście gorsi, prawda?
Czyli sądzi pani, że to jest naprawdę takie przyjacielskie spotkanie wielu grup teatralnych z całego regionu?
Że jest. Widzę, że jest. Tam na spotkaniu instruktorów też była bardzo przyjemna atmosfera i myślę, że o to chodzi, a nie o takie ambitne bardzo, yy, no ja bym to nazwała właśnie Wielką Pardubicką, kiedyś ktoś określił, który pierwszy koń dobiegnie do mety, a przecież nie o to chodzi.
A może nam pani powie, co pani robi takiego, aby zmusić dziewczyny do prób? Czy ich po prostu nie trzeba zmuszać?
To znaczy ja ich nie zmuszam, dlatego że albo się bawimy, albo nie robimy. Komu się nie chce, niech spada, bo to nie o to chodzi, żebym ja ich zmuszała i im jedynkę z polskiego postawiła, prawda? Tylko chodzi o to, żeby byli, żebyśmy razem spędzali czas po to, żeby było fajnie. Uważam, że na próbach zawsze jest bardzo fajnie.
Czy udział w tej zabawie ma wpływ na ocenę z języka polskiego?
To już oni nam muszą powiedzieć. Ja uważam, że nie, bo czasami ma na, negatywnie właśnie.
Dziękujemy bardzo pani za wywiad. Życzymy wielu sukcesów. Specjalnie dla niezależnej, niezrzeszonej, specjalnie dla niezależnej, niezrzeszonej grupy filmowej Klika Elektronika Kapuśniak. Przerwa na reklamę.
Ty na mnie nie dawaj.
Tak, myślę, myślę, że to zmieniło moje życie. Odkąd zaczęłam używać podpasek Always ze skrzydełkami, czuję się jakoś inaczej. Y, ta powłoczka dra, Dry Whiff, czy jakoś tak to się nazywa, powoduje to, Że, że to, co mi wylatuje, już nie wraca. I, I naprawdę polecam wszystkim paniom, aby używały tych podpasek Always ze skrzydełkami. Skrzydełka umożliwiają bardzo łatwy rzut y, bielizną do brudownika. Dziękuję bardzo.